Cześć, witajcie bardzo serdecznie, z tej strony Wixeer i tak. Jak widzicie, jest tu golem bosik pokonany i pytacie się pewnie czemu. Zacząłem zbierać materiały, mithryle. Do kolejnego odcinka się przydadzą. Do kolejnego chyba. Tak. Zaraz pokażę. Tego zbiłem cztery. No tego dwa. Tego dużo. Może tego dużo z-, z-, zabijałem. I nie wiedziałem, że tak to jest. On za każdym pokonanym razem wyrzuca włócznie, więc mam jego zęby jako włócznie. Wait, czy ja mam w ogóle te ciasta? Sobie wezmę. Dobra, mam cztery legendarne. Tak, jak widać mam trzy te włócznie. A i taką halabardę tutaj Ancient yy, Axa wdropiłem. Spoko. Tak o wyleciał. To co, zaczynamy. Nie ma co zwlekać. Podjąłem też decyzję, że będę chciał zdobyć sto procent w pataponach. Y, to będzie trochę trudne i trochę nietrudne. Okej. A to jest boss. Okej. Ja nie wiedziałem, że to jest walka z bossem. Trzeba się trochę skupić. Czy dałem sobie jedzenie? Zapomniałem. Chyba tak. Wielki krabek. Co robi wielki krab na pustyni? Czy, czy to pustynia? O, jedzonko daje. Z niego pewnie te legendarne jedzonko może wypaść. I już sobie ucieka. Trochę łatwo. Tylko trzeba wejść w rytm. Coś w ogóle, jeżeli chodzi o resztę odcinków w tym tygodniu, to nie było. Powiem, że będą.
Mega bąka mi się przyjemnie gra i trzeba przejść w końcu ten drugi tam poziom. Znowu ucieka? Jakby nie mógł uciekać, uciekał. Tak, mega bąka trzeba przejść. I to już w kolejnym odcinku będzie. Chyba. Czemu? Czemu się fever kończy? Za dużo gadamy. Czy trzeba skupić na wybijaniu rytmu? Będzie prosto. Tak. Już. Już? Już, już. O, i to jest tego... To, to są te... Jak one się nazywały? Wondarababapy. Jakoś tak się to w trójce nazywało. Jest osiągnięcie. Dobrze. Osiągnięcia to coś sukcesem. Te Wondarabapy są dobre. A Spider Cup and System zero. Okej, czyli coś nowego. Spoko. Sobie zapiszę gierkę. Zaczynamy kolejną misyjkę. Crossing Zigoton Territory. Spoko. Wybaczcie za krótkie cięcie, coś mnie chyba łapie. Za choroba. U, cherry i te aloje. Teoretycznie mogę zrobić piąty level, to te skrytem. Wait, to jest trzeci? To jest trzeci, to jest szósty level. Te, tak, to te skrytem chyba. tysiąc pięćset. Tym się zajmiemy. Jednym osiągnięcie to jest użycie wszystkich. Chyba więcej nie będę miał. Sobie zrobię jakąś standardową armię kiedyś. Mm, Crossing Zigoton Territory. A. Tylko ja zapisać muszę. I tak, patapony dwójeczka. Wziąłem bez jedzenia. Zapominam o jedzeniu. Ej, nie strzelaj tak od razu. Przestań tak strzelać. Yy, trochę bije.
Jest niedobrze. Chcę się zbliżyć. Czy on będzie wjeżdżał? Ja będę umierał. Okej, to, to nie jest dobre. Okej. Jest bardzo niedobrze. Jest bardzo niedobrze. Okej. Chyba nic na to nie poradzę. O, zniszczyłem to. Hełm wypadł. Dobra. Bardzo, bardzo chcę ten hełm. Kolejny hełm tego typa. Się przestraszyłem. Ale to było ledwo, ledwo przeżywalne. Nie mogłem nic w pewnym yy, później robić. Ancient Helmet. No hełm. Dobrze, dobrze. Is it a demon? It was once a gate. Okej. Czy mam wszystkich? Tak, mam wszystkich. Zebrałem wszystkich. To Facing Gate Ghoul Baban. Zapiszę gierkę. Ja wam mówię, trzeba brać jedzenie. Kolejny bossik do bicia. U. No to teoretycznie jest do dobre. Okej. Muszę jakieś włóczniki. Nie wiem, czy będę włóczników tak czy siak korzystał. Aż tylu. Aż tak bardzo.
Dobra, co my tu mamy? Trzeba się bronić. I trzeba ich atakować też. Nie, to tam idzie. To mam pomysł. Tam mocne przywitanie. Żywa brama. Jak to będzie robiła? Ona jakoś bije? A mnie nie bije chyba. Bije? Bije mnie. Strzela czymś tam. Trzeba strzelać z tych oczu. Tak szybko nie bije. O trzy? To bardzo mało. Aż nawet bliżej podejdę. Bo te patapony tak nie biją. Oni się muszą rozpędzić. Dobra. Pęka już. Ale strzela więcej. No tak bardzo nie strzela. Więc to jest dwa obrażenia. Coś tam wybuchło znowu. Lubię tak po prostu spamić atakiem. Też ci w ogóle nie wchodzą. Więcej armii. Myślałem, że... Dobra. Myślałem, że jak to jest brama czy coś, to będą ciągle przychodzić. Się wskrzeszać, przeciwnicy czy coś. Ale nie. Nie robią tego.
No ciekawe. Dobra, ale też muszę powoli. Bo jak patapony mi padną, to aż tak kolorowo nie będzie. Bo niby jeszcze są na żółto i H P. Umarł. No i umarli. Spoko. Umarli. Wieża padła. Znaczy trawa. I to się tak mówi. Jeżeli zdrowie pataponów wejdzie tak na już czerwone, to zaczynają padać. Co tu się stało? A, okej. Dziwne. Nie wiem, ludzie narzekali na poziom trudności i obniżyli. Pamiętam, że to było trudniejsze kiedyś. Czy to skrzeszało, że w ogóle? Że po prostu, nie wiem, pamięć mi nie, źle sięga. Pion a week, Demon. Karma has revived. Karma, Monster Girl. Okej. Papaya. Papaya, papaya. Zigoton Queen. Będzie ostatnia misja dzisiaj. Jedzonko jest ważne, będę musiał zrobić nowe. Biorę to, bo jakby samemu podpalam. A jak będzie niekorzystna pogoda, to sobie mogę po prostu użyć przyzwania i mieć mirakla, nie przyzwania. O, jak teraz. Wiatr wieje w moją stronę. A teraz w przeciwną stronę. Znaczy w tą drugą. Nie w moją. Dzień dobry, Beteon. Myślałem, że Beethoven w sumie. Tam mało nie... Okej, śpi sobie. Okej, to jest Queen Karma.
Okej. Te, te popioły, co lecą im karmy, to one chyba usypiają moje patapony. Okej, wycofuję się. Jest leczenie. Proszę nie spać w pracy. Czemu to leczenie? Będzie trudno je wziąć. Chciałbym stać. Przestańcie mi uderzać w ziemię. Wszyscy mi śpią. To nie smok. Dobra, proszę nie spać już. Młotek mi zaraz zniknie. Yy, te, te owieczki mają dużą odporność na sen. A i tak zasypiają. To jest niesprawiedliwe. Ale też same mają dużą szansę, żeby yy, dać efekt zaśnięcia. U, jakiś nowy łuk. Chcę. Każdemu zdarza się skusić. To jest normalne. Patapony do boju, po łuk. Daj tam mi te łuka. I mamy. No i już ciekawe, co jeszcze dostanę. To ciekawy prezent od przeciwników. Czy on po prostu cały czas się wycofuje? Tak, on się wycofuje, bo ja się wycofuję. Okej. Okay. Ucieka? Już?
Ciężko powiedzieć. On podchodzi i ucieka. Uderza w ziemię. To jest irytujące akurat. I znowu ucieka. Znowu uderza w ziemię. Żeby zrobić coś nowego. Mógłby podejść do mnie. Dobra, wycofajcie się. Sypcie strzałami go. Bo nic nie bije. Dobra, ten mówi, że ma mało zdrowia i... Czemu tak mało strzał leci w ogóle? To jest tak daleko? Może hełm mi zniknie. Już zniknął. Nie potrzebuję więcej hełmów. Dobra. Strzały i po nim, tak? Czemu tak mało strzał leci? Dobra. Teraz jest ich więcej. Jest skończony? Okej, to dokończmy. Final blow, spoko. Mm, nie da rady. Edit Master Goal. Okej. Kim jest ten Gorl? No już to słyszałem. Czy było gdzieś w Pataponach wcześniej o tym? Zapomniałem.
I mamy siedem minut misji. Wow. Giant Bow, File Note. Spoko. I jego hełmik.
Papaya.
Papaja. Zobaczmy nowy łuk. Karma Spell. No tego nie, nie, już nie w tym odcinku. Ja chcę zobaczyć łuk. Duża różnica. Do stu pięćdziesięciu sześciu obrażeń. To jest bardzo dobry łuk. Tutaj coś? Nie. Tutaj coś? A, to jest normalny hełm. Myślałem, że to będzie ten hełm na tych, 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 tych wielkoludów dekaponów, ale tak to nie. O! Ten hełm w ogóle jest lepszy niż reszta. Okej, warto zapamiętać. Ale to by było już na tyle. Trzymajcie się. Do kolejnego odcinka. Bajka.